Hey guys! Teraz możecie sobie zaparzyć kawkę, herbatkę, nalać sobie soku lub wody, bo będzie pogadanka, a mianowicie podsumowanie naszych sześciu miesięcy w Canggu i Seminyak, bo jakby te miejscowości są tak blisko siebie i jakby jeździliśmy i tu, i tu cały czas, że weźmiemy to jako jedno. No i weźmiemy plusy i minusy tych miejscowości i pod koniec sami sobie wybierzecie, czy warto, czy nie, a dla osób, które w ogóle planują wybrać się na Bali, nigdy tu nie były i nie wiedzą do końca, gdzie jechać i czego mogą się spodziewać, w jakich miejscach, to będzie super przewodnik. A dla osób, które są po prostu ciekawe, jak nam się tam żyło i z naszej perspektywy z tylu miesięcy, co zauważyliśmy jako plus, a co jako minus i w ogóle jak tam jest i jak tam było, no też na pewno będzie fajny film. Także zaczynamy. Chciałam zrobić tak. Będziesz się coś udzielał?
Jak zasubskrybujecie kanał, to oczywiście.
Dobra. E, mam przed sobą laptopa, rozpisałam sobie wszystko dzisiaj w takich warunkach domowych, bo jest niedziela i mamy nie dość, że lazy niedzielkę, chociaż rano dużo rzeczy porobiliśmy. To jest taka pogoda teraz, nie bardzo, nawet deszczyk pada. Także w warunkach domowych nagrywamy podsumowanie Canggu i Seminyak. I zaczniemy od plusów. Na pewno pierwszym, jaki będę tutaj zerkać, bo mam z tyłu laptopa i mam to wszystko sobie wypisane, na pewno ogromnym plusem mm, Canggu i Seminyak jest jedzenie. Restauracje, jakość tego jedzenia, smak jedzenia, sposób podania, e, różnorodność wyboru knajp. Knajp jest naprawdę ogrom wszędzie, czy to te mega tanie, średnio <laughs> drogie, nie wiem, w takich przystępnych cenach i super ekskluzywne, drogie jak na ceny na Bali. E, no to macie przeogromny wybór i do którego miejsca byście nie poszli, może nie, nie wszystko będzie wow, ale na pewno będzie to poprawne i dobre jedzenie, czego nie ma na całym Bali. No i sama ta taka różnorodność, że macie do wyboru dosłownie wszystko, z każdej kuchni świata, w fajnych cenach, fajnej jakości, także jedzenie i ilość i wybór, nie wiem co mam na głowie, ilość i wybór knajp to jest duży, duży plus Canggu i Seminyak. E, Następnym plusem jest to, że jest wszystko blisko siebie. To znaczy, że może i faktycznie potrzebujecie tego skutera, no bo jest wygodniej po prostu i szybciej, ale jakbyście się bali, nie mogli na przykład wypożyczyć skutera lub jakieś inne powody, no to jesteście w stanie, nie zamawiając Gojeka, czyli takiego Ubera, mm, Normalnie spacerkiem dojść do plaży, do restauracji, do butików, do sklepów, do supermarketów. Także to jest duży też plus Canggu i Seminyak, że jakby dużo różnych atrakcji czy aktywności, jakie możecie wykonać w ciągu dnia, są zazwyczaj skupione w jednym miejscu. Pod ręką będziecie mieli dosłownie wszystko w każdym miejscu, gdzie się nie zameldujecie, no chyba że wiadomo, że pojedziecie gdzieś na takie obrzeża, obrzeża takie mocne, gdzie już będą same pola ryżowe i no są zazwyczaj wille takie ekskluzywne są tam budowane, więc no nie wiem, czy kogoś stać przy aktualnych cenach tutaj wynajmu, ale no ewentualnie jeszcze w takiej możliwości e, może być to utrudnione, ale tak to wszystko jest pod ręką i jest bardzo blisko siebie, co jest mega wygodne w ogóle będąc tam. Społeczność tam jest e, bardzo taka zżyta i bardzo duża taka społeczność. Często w tych samych miejscach możecie spotkać te same osoby, te same twarze. Ludzie są naprawdę mega mili, sympatyczni. E, ci, co tam mieszkają, nie mówię tylko o lokalsach, jakby no, czuć, że są tacy zaprzyjaźnieni ze sobą, więc to jest też fajne. Moim zdaniem to jest bardzo na plus. E, w Canggu i w Seminyak, chociaż bardziej tutaj w Canggu, są czarne plaże. E, w sensie, że piasek jest czarny. I naprawdę, my na przykład wolimy białe plaże, gdzie ten piasek jest bialutki, ale jak ktoś lubi tego typu plaże, no to w Canggu są naprawdę prześliczne plaże z czarnym piaskiem, ta woda, no to też robi wrażenie. Palmy, także czarne plaże. W Canggu i w Amed, ale w Amed tak często nie byliśmy, więc tutaj mówimy tylko o Canggu. Ilość atrakcji, tak jak już jesteśmy przy tym, że wszystko jest blisko, jest społeczność i w ogóle, to w Canggu naprawdę, w Canggu i w Seminyak naprawdę nie będziecie się nudzić, wybierając ten kierunek na Bali, ponieważ <laughs> no zadbali o wszystko. Są beach cluby, bardzo dużo beach clubów, fajnej jakości, oprócz Fins. Finsa totalnie nie polecam, beznadziejny jest. A jest reklamowany jako najlepszy beach club na Bali. Mm-mm. Nie, <laughs> nieprawda, totalnie, nie warto.
Nieprawda.
E, ale tak wszystkie inne były naprawdę bardzo spoko, więc tak, beach cluby, kluby. Jest, co prawda tutaj imprezy zaczynają się dość wcześnie i kończą też dość wcześnie, ale imprezy są od poniedziałku do niedzieli, te kluby są wymyślne. Na przykład byliśmy w Seminyak w jednym klubie, który był w Starej Katedrze, czyli wiecie, macie... E, Boże, jak się nazywają te szyby w katedrach? Witraże?
Witraż.
Witraże. Więc macie... E, <laughs> ja, mi też tak wypadło.
Umarłem na chwilę.
Więc macie wysokie, no bo to jest katedra, kościół, nie? Wysokie sklepienie, te witraże i w środku impreza, D J, światła, super jest. Dla osób palących papierosy na przykład duży plus jest to, że można palić wszędzie. Tak jak kiedyś u nas chyba było, nie? Nie wiem, nie żyłam w tamtych czasach, z filmów wiem. Znaczy żyłam, ale byłam mała. E, że można było palić zarówno w środku, jak i na zewnątrz. W restauracjach, gdzieś w jakichś, wiecie, takich miejscach, to dla osób palących to prawdopodobnie będzie plus.
Mm, kluby, plaże, plaże pod takim względem, to też jest ilość atrakcji, którą mam tutaj wypisaną, ale plaże pod takim względem, że na tych plażach się po prostu dużo dzieje. Są, jest dużo barów, e, często w Canggu na tej głównej plaży e, wieczorem od, przy takim, jak już się zaczyna zachód słońca, więc taka osiemnasta czterdzieści, dziewiętnasta, zawsze jest muzyka na żywo, zawsze ktoś e, gra, śpiewa, jakiś zespół, e, jakby wiecie, piweczka, jakieś drinki, soki, smoothie, e, wtedy są porozstawianych dużo miejsc siedzących na tych plażach, więc można słuchać muzyki, oglądać zachodu słońca, spędzać czas ze znajomymi. Jest Times Beach Warung, o którym Wam często mówiliśmy. E, no jakby te plaże są tak tętniące bardzo życiem i jak tam pójdziecie nawet na cały dzień, to jest jakby mnóstwo barów, możecie sobie i tam zjeść na miejscu, i wypić coś na miejscu, i się poopalać. No jakby plaże są bardzo dobrze zagospodarowane dla turystów. E, w Canggu i w Seminyak też e, możecie sobie chodzić na kino pod gwiazdami. To też jest bardzo fajną atrakcją. Jest tam chyba o godzinie dziewiętnastej czy o którejś w kilku różnych miejscach. E, tu możecie wyszukać w internecie, bo to e, w zależności od kiedy o, zazwyczaj są beach cluby, od kiedy beach cluby taki event zorganizują, no to wtedy będą, więc nie powiem Wam, kiedy to jest dokładnie. E, ale możecie sobie mm, sprawdzić w internecie, jak tutaj będziecie i macie na przykład o dwudziestej e, możecie sobie zarezerwować miejsce i dosłownie jest kinem pod gwiazdami. Macie rozstawione leżaczki, jest puszczony jakiś film, no i dla mnie to jest super atrakcja. Pola ryżowe. E, w Canggu może nie jest aż tak dużo jak w Ubud, ale są pola ryżowe, więc my na przykład bardzo lubiliśmy wziąć sobie skuter i pojeździć sobie właśnie tam, nie tak w centrum, tylko w stronę tych obrzeży Canggu i Seminyak i sobie po prostu pojeździć między tymi polami ryżowymi, bo to jest naprawdę piękny widok. Jest na przykład w Seminyak akurat takie miejsce, ostatnio chcieliśmy tam pojechać nagrać film, to akurat je remontowali, ale byliśmy tam z kilka razy i to jest Shooters, to jest knajpa w stylu amerykańskim, ale takim mocno amerykańskim, w którym możecie zamówić sobie jedzenie, zamówić sobie alkohol lub napoje niealkoholowe i macie takie mini gry, na przykład jest mini golf, ping-pong, jakieś rzucanie siekierką w tarczę, strzelanie. Co tam jeszcze było? No jakieś takie, chyba wszystko. Jakieś takie mini gry. I one są...
Ogólnie taki, tak, nie można powiedzieć, że to jest amerykańskie mini miasteczko z zabawami, ale ogólnie jak tam wbijecie, to jest fajne miejsce, jak się komuś nudzi, na pewno.
Taki vibe ma. Mhm. My tam często chodziliśmy grać w ping-ponga. I powiedz, kto zawsze wygrywa? Ping-ponga?
Zwycięzca.
<laughs> Czyli? Jak się nazywa zwycięzca? Z naszej dwójki.
Ja jestem zwycięzcą.
Ja wygrywam w ping-ponga.
Zostawiłem jej ping-ponga, żeby, wiecie, no, coś jej zostało. <laughs>
Prawda, jestem dobra w ping-ponga. E, no i następnym to tak atrakcja naprawdę nie będziecie się nudzić, wybierając kierunek Canggu lub Seminyak.
I polo. <laughs>
Tam jest multum atrakcji, atrakcji e, specjalnie dla turystów. E, I tak jak większość osób mówi, że Ubud to jest najlepsza baza wypadowa na Bali, to moim zdaniem Canggu lub Seminyak jest najlepszą bazą wypadową będąc na Bali, bo z tej miejscowości macie tyle samo odległości do wodospadów, które są w Ubud, raczej w tamtą stronę, i tyle samo macie w stronę Uluwatu, Nusa Duy i Jimbaran, gdzie są te już piękne rajskie plaże. I więc jakby i tu, i tu macie mniej więcej godzinę czasu. Więc to jest świetna baza wypadowa i też znajduje się nad oceanem, co że mnie bardzo przekonuje, bo ja w Ubud mieszkać bym nie chciała, bo tam nie ma w ogóle dostępu do, do oceanu, do wody. A jak już na przykład wybierzecie sobie Ubud jako tą bazę wypadową, co wszyscy polecają, nie wiem czemu, no to już wtedy na te rajskie plaże w takim upale jak tutaj jest, samochodem to jest w ogóle wycieczka całodniowa, więc trzeba robić coś z rezerwacją, no to nawet na samym skuterze jest to dwie i pół godziny i to jest taka, kurde, dość męcząca jazda, tym bardziej, że większość tej y, drogi musicie wymijać, jechać chodnikami, wiecie, trochę się nagłówkować, nie jest tak, że jedziecie cały czas prosto. Y, a tak mieszkając w Canggu możecie sobie rano wyjechać i wieczorem wrócić i to jest wtedy bezproblemowe, także Canggu, Seminyak to jest świetna baza wypadowa. Kolejnym bardzo dużym plusem e, przebywania w Canggu i w Seminyak dla osób, które e, lubią aktywności sportowe, to jest to, że tam jest mnóstwo miejsc do wykonywania ich. Jest bardzo dużo siłowni, bardzo dużo, może nie bardzo dużo, ale jest kilka miejsc, gdzie możecie sobie pograć w kosza, możecie sobie pograć tam w tenis, w squasha, e, pojeździć na desce, też są fajne miejsca do jeżdżenia na deskorolkach. Także dla takich osób aktywnych fizycznie e, to na pewno też jest e, bardzo, bardzo fajne miejsce, gdzie możecie jakby <laughs> dalej żyć aktywnie fizycznie, będąc na wakacjach czy na jakimś dłuższym pobycie. No i dla zakupoholików i osób, które bardzo lubią chodzić po sklepach, zakupki, albo też tu przyjeżdżają z zamiarem kupienia po prostu sobie czegoś, no to Canggu i Seminyak jest zdecydowanie miejscem, gdzie jest najwięcej butików fashion, ale i nie tylko. Macie dużo bazarków, dużo miejsc, gdzie możecie kupić biżuterię, fajne kosmetyki stąd, z jakichś naturalnych pochodzenia, składników pochodzenia naturalnego, z jakimiś biżuterią z naturalnymi kamieniami. Bardzo dużo projektantów, niezależnie z jakiej dziedziny, ma swoje butiki flagowe zazwyczaj w Canggu albo w Seminyak i naprawdę Są, może nie są to najtańsze miejsca, ale naprawdę mają w większości z tych miejsc bardzo fajne rzeczy i fajne też jakościowo. No i fajnie sobie kupić taką rzecz od projektanta z Bali, no bo zazwyczaj te, te rzeczy to są projektanci z Bali, robią, robione one są na Bali, ewentualnie w Dżakarcie jeszcze, więc to jest dalej gdzieś tutaj, nie? I to jest na tyle z plusów. Uważam, że jest dużo <laughs> i, i jakby mieszkaliśmy tam tyle miesięcy, więc no też warto było sobie tam pomieszkać. No i przechodzimy teraz do minusów. Pierwszym minusem, który dla mnie jest najważniejszy, wybierając y, jakby destynację pobytu, tym bardziej, że jeżeli wy wybieracie się na taki pobyt stricte wakacyjny, żeby na przykład odpocząć, bo imprezy, zakupy y, i siedzenie po knajpach Was w ogóle nie interesuje, y, tylko interesuje Was bardziej taki totalny chill, plażowanie zazwyczaj, y, nurkowanie, surfing, takie aktywności bardziej takie wodne, no to Canggu i Seminyak odpada. Mm, plaże są zaśmiecone, naprawdę są obrzydliwie aż brudne. I to nie tylko przez turystów, jakby lokalna społeczność ma tutaj coś takiego, że oni nie są nauczeni wyrzucać śmieci do kosza. Ja nie wiem, jak to się stało, ale oni potrafią iść, pić butelkę jakiegoś soku, wody czy czegoś i już rzucić przed siebie. Bo oni mają takiej manii wrzucania rzeczy, rzeczy do kosza, a segregacja to już w ogóle tutaj nie istnieje. Także te plaże są zasyfione i przez turystów, i przez lokalną społeczność, przez to, że na przykład podawałam w plusach Wam, że na tych plażach się dużo dzieje, tak społecznie, że są bary, imprezy, muzyka i tak dalej, no to przez to też, że są tam te miejsca i tam jest tak dużo ludzi i tam każdy pije, imprezuje i tak dalej, no to jest syf totalny na tych plażach, więc dla takiego przyjemności z leżenia i opalania się tam raczej nie ma, bo często, no, nie ma miejsca, gdzie się nie położycie i nie będzie w ogóle leżały jakiekolwiek śmieci, szczególnie y, plastikowe śmieci. No i woda. Woda jest brudna, po prostu. Są w Canggu i w Seminyak jest bardzo popularne są beach cluby i ich jest naprawdę dużo i one są zazwyczaj wzdłuż linii brzegowych, ewentualnie jakieś resorty, bary, restauracje. Jakby nie macie czegoś takiego jak na przykład tutaj w Uluwatu, że te plaże są jakby niewykorzystane przez przedsiębiorców, bo tutaj rzadko kiedy na plażach zdarza się tak, że wzdłuż linii brzegowej są jakieś, jakieś coś wybudowane, a w Canggu i w Seminyak jakby cały czas tak jest. No i często siedzieliśmy w Seminyak, w Canggu i po prostu widzicie <laughs> z, z poziomu plaży, jak w oceanie jest taka brązowa, ogromna plama i obstawiam, że to po prostu były ścieki z tych wszystkich tych. Był czas, kiedy przez trzy cztery miesiące w Canggu w ogóle nie weszłam do wody. Mnie to brzydzi coś takiego i taplanie się w takim syfie i w ogóle jakichś ściekach z, z tych wszystkich restauracji i resortów to nie ma zabawy. O nurkowaniu tam nie ma opcji.
I to nie jest ta strona oceanu, w której możecie nurkować, więc takie aktywności e, typowo wodne, no to to na pewno nie jest to miejsce. E, korki. Przez to, że jest tam multum ludzi, te korki są cały czas, wszędzie. I to nie są takie korki, jak wy sobie wyobrażacie, że tam, nie wiem, na światłach się stoi nie wiadomo ile, czy, czy do skrętu się czeka nie wiadomo ile. Możecie sobie wejść na mój Instagram i na moim Instagramie w rolkach znajdziecie film, jak naprawdę wyglądają korki na Bali. Jest to, nie wiem jak to powiedzieć, jest to miejsce takie typowo dla turystów, na pewno już się teraz zrobiło i trochę, jeżeli chodzi o sam wygląd tego Canggu i Seminyak, to trochę mam wrażenie, że oni zapomnieli o swojej kulturze i o swojej architekturze, bo żeby nie było, że tam nie ma w ogóle. Zdarzy się raz na jakiś czas, że będą jakieś tam miejsca, gdzie oni się modlą, czy coś będzie wybudowane takie jeszcze w ich stylu, ale osiemdziesiąt procent tych dwóch miejsc to są e, miejsca już zrobione tak w stylu europejskim, czyli no tak jak my, takie białe ściany i, i takie proste budynki, ewentualnie blaszane takie blaszaki. Oni w ogóle nie przywiązują w tych dwóch e, miastach wagi do tego, jak to wszystko tak ogólnie wygląda, więc to jak wizualnie, no to nie są najładniejsze dwa miasta, do jakich możecie się tutaj na Bali wybrać. E, W większości tych miejsc też nie dbają za bardzo o to, żeby było to posprzątane, więc macie wrażenie, że jest tam taki wszechobecny brud. Następno to jest na pewno ilość, yy, w ogóle ilość oszustw i to, jak bardzo ludzie, którzy tam mieszkają i zarabiają, czy to lokalsi, czy też na przykład osoby, które mogą tam zarabiać pieniądze, mają jakieś swoje biznesy, są strasznie pazerni w ogóle. Jakby mam wrażenie, że czasami dla nich turyści wyglądają dosłownie jak chodzące pieniądze i na każdym kroku oni was nigdy nie okradną. Możecie sobie zostawić rzeczy na plaży, całą torbę z całym dobytkiem i nikt nawet na to nie spojrzy i tak bezpośrednio was nie okradnie, ale nie mają już na przykład skrupułu, żeby wkręcać wam jakieś głupoty po, pod, pod takim pretekstem, żeby wziąć od was za to pieniądze. E, często się zdarzało tak, że zostawialiśmy sobie skuter, chcieliśmy iść na plażę i po prostu sobie siedzieli albo stali lokalsi i mówili, że to jest parking. Oni powinni mieć bileciki do parkingu. To my się ich pytamy, gdzie są bileciki. A nie, nie, to jest taki parking bez bilecików i pięć tysięcy się należy. należy. No to niby są małe pieniądze, ale to jakby z czasem przebywania tam staje się to naprawdę irytujące, że oni traktują was trochę jak takie chodzące pieniądze.
No i próbują na każdym kroku wyłudzić od Was hajs za wszystko. Często też się zdarza tak na przykład na wodospadach, mm, że idziecie na wodospad i postawili sobie sami budkę. Tak jak my na przykład byliśmy na wodospadzie, jest tego film w Ubud, e, w którym ten wodospad jest ogólnie darmowy, bo to jest wszechobecna informacja taka, wiecie, turystyczna, że ten wodospad jest darmowy. Oni sobie postawili drewnianą budkę, no i każą Wam rzucać na przykład piętnaście tysięcy za wejście tam. No i weźcie się z nimi kłóć, żeby tego nie zrobić. No to, te, to bardzo, bardzo są pazerni tam w Canggu i w Seminyak na pieniądze i też jest dużo skamów. W kantorach nie wymieniajcie pieniędzy, właśnie jakby miejcie na tyle rozwagi, że wiecie, że na przykład, żeby wziąć od Was pieniądze za bilet parkingowy, muszą mieć ten bilet. Jak nie mają tego biletu, no to, no to sorry, no to nie ma hajsu, nie masz biletu, nie ma hajsu i tyle. <laughs> I teraz przy tym minusie nie chcę zabrzmieć e, rasistowsko, bo ja totalnie nic do nich nie mam, ale to są e, Ruscy. W ogóle e, przesyt osób z Rosji na Bali e, daje się odczuć na każdym kroku i to każdy Wam powie tak serio, totalnie szczerze. E, dużo osób zaczyna też wyjeżdżać z Canggu, bo mówią na to rosyjskie miasteczko. I tak jak wcześniej było fajne to, że było takie multikulti. Dużo osób było z Hiszpanii, z Francji, z Norwegii, z Niemiec, z Australii i to było tak fajnie pomieszane, poplątane. Tak teraz jakby bardzo duża część osób z Rosji napływa wręcz tutaj, gdzie dla wszystkich po prostu innych już nie ma miejsca. Oni też bardzo, bardzo zawyżyli ceny tutaj. Przez to, że oni w takiej ogromnej ilości zaczęli tutaj napływać, te ceny poszły bardzo, bardzo do góry. I to też jakby nie jest tylko moje zdanie, to jest opinia osób, które mieszkają tutaj nawet dłużej jak ja i czy lokalnej społeczności, z którą też sobie często rozmawiamy. Więc dla mnie to jest totalny minus, bo jakby ich jest za dużo <laughs> po prostu w tamtych dwóch miejscowościach i e, możecie, wstawię też e, link Wam do takiego filmu na YouTubie, gdzie rząd indonezyjski też przygotowuje się w ogóle do tego, żeby wycofać im wizy, tą taką on arrival, że mogą sobie wjechać na takie z przedłużeniem do dwóch miesięcy i to jest taka pierwsza podstawowa wiza. I rząd indonezyjski chce im to wycofać właśnie ze względu na to, że ich jest tutaj za dużo i pewna osoba, on chyba był z Rosji, nagrał właśnie film o tym, ile Indonezja na tym straci i tak dalej, że taki bojkotujący ten pomysł i możecie sobie, nawet nie musicie oglądać tego filmu, ale wejść w komentarze i przeczytać sobie, co piszą ludzie pod tym filmem, to Wam wszystko wyjaśni. <laughs> Film zostawię w opisie. Kolejnym minusem tych dwóch miejscowości jest na pewno, są na pewno przesadnie wysokie ceny zakwaterowań i pobytów, czy to wakacyjnych, czy na długi pobyt, do jakości, wielkości, wyglądu i w ogóle standardu tych miejsc. To jest w ogóle od jakiegoś czasu duży problem na Bali, że tak jak wcześniej to było bardzo tanio, jeżeli chodzi o wynajem miejsca, tak teraz przez właśnie napływ osób, zbyt duży napływ osób z Rosji, ale nie tylko, bo ogólnie duży napływ turystów tutaj, no tanio już tu niczego nie znajdziecie, a wręcz na odwrót, znajdziecie wszystko w horrendalnie wysokich cenach. Także mm, obskurny pokój z grzybem, z, w ogóle z prysznicem, bez kabiny, tylko ze słuchawką zaraz nad ubikacją może kosztować trzy cztery tysiące za miesiąc wynajmu. Także to jest ogromny minus tych dwóch miejscowości. I ogólnie przez to, że jest to takie już przesycone miasteczko, bo naprawdę spokoju tam nie znajdziecie, tam są duże korki, ilość turystów jest ogromna, więc wszędzie są tłoki, wszędzie są kolejki, jakby wszędzie jest bardzo dużo tych ludzi, to ogólnie ceny i knajp, i tych sklepów, butików i tak dalej są mocno, mocno zawyżone, więc to są ogólnie dwie drogie miejscowości bardzo do bycia tam. I, i moim zdaniem z osiemdziesiąt procent tych knajp, tych butików, tych noclegów to już w ogóle nie jest kompletnie warta aż tak wysokich cen. Skorumpowana policja. To jest też bardzo duży minus Canggu i Seminyak, bo tam policja jakby nie wystawia Wam takich mandatów, że dostajecie taki prawdziwy mandat, tylko oni Was łapią po to, żebyście im dali e, pieniądze, w sensie tak w łapę i to oni się z tym nie kryją totalnie. E, I milion razy byliśmy świadkami sytuacji, gdzie my zawsze jeździmy w kaskach i to Wam też polecam, e, gdzie mnóstwo lokalsów bez kasków, ze szlugiem, z telefonem, e, jakby siedzi na tym skuterze i normalnie ich puszczają, a jest turysta, który nie ma kasku, ale to jest tyle, że nie ma kasku, od razu jest zatrzymywany i, i <laughs> musi im zapłacić tyle, ile ma w gotówce. Nawet nasz znajomy z Niemiec, z którym mieszkaliśmy razem w guest house w Canggu, nam opowiedział sytuację, że mm, jego jakiś tam znajomy przyjechał tutaj e, i nie miał chyba prawa jazdy tego międzynarodowego przy sobie. E, no i oni go zatrzymali i powiedzieli, że sześćset tysięcy. No ale on tak mówi, że ale chwila, za brak prawa jazdy jest dwieście tysięcy. I tak sobie, no tak, ale nas jest trzech. Także no wtedy w takich sytuacjach możecie ich oczywiście poprosić taki normalny mandat i wtedy wam go e, wypiszą, ale zazwyczaj większość turystów po prostu boi się tego i daje im pieniądze. Nasz znajomy Łukasz też był przez nich zatrzymany, bo nie miał kasku i tam za brak kasku było dwieście dwieście albo dwieście pięćdziesiąt tysięcy jest ogólnie zabrak kasku, nie wiem, może te ceny teraz poszły do góry, ale nas też raz zatrzymali, to właśnie było dwieście pięćdziesiąt, nam pokazali na kartce. E, a na przykład od Łukasza nie pokazali mi tej kartki, tylko chcieli od niego pięćset tysięcy. On powiedział, że aż tyle nie ma i yy, kazali mu otworzyć portfel i wzięli dosłownie od niego wszystko, wszystko co miał, nawet drobne monety. Także skorumpowana policja, na którą trzeba po prostu uważać, bo też po prostu są pazerni na wasze pieniądze. No i taki już słowem końca, ogólny przesyt turystów i ludności. Jest tam tłok, więc jak chcecie wybrać sobie takie, tak jak mówię, totalnego chillowania miejsce, odradzam Canggu i Seminyak. Także to tyle. Jest na pewno długi film, więc już kończę. Yy, mam nadzieję, że to podsumowanie Wam się podobało, bo totalnie byłam szczera, co mi się podobało, co nie i tak względem jak ja uważam i jak ja bym wybierała pobyt. Yy, także możecie sobie wybrać, czy to jest miejsce dla Was, czy niekoniecznie. Yy, jeżeli stwierdzicie, że niekoniecznie, to polecam i tak zostać tam chociaż dwa dni, żeby mieć odhaczone i zobaczyć, bo to są na pewno jedne z najsławniejszych miejscowości tutaj na Bali, dlatego też są tak oblęgane. A ja się z Wami żegnam i następny odcinek to już będzie taki typowy vlog z dnia. Postaram się go dodać w środę. Także do zobaczenia w środę. Pa!